Witam wszystkich w kontynuacji poprzedniego odcineczka. Tak sobie przerwałem, tak spojrzałem na OBS-a, było 50 parę minut, z czego jeszcze obecne pewnie z 6. I tak długi odcineczek, także witam was w kolejnym. Kontynuujemy questika z naszą Weroniką Kłamczynią, która właśnie teraz wszystko nam powiedziała. Jak oglądać poprzedni odcinek, to wiesz, o co chodzi. I lecimy dalej.
Dobrze.
Lecimy.
Chodźmy.
Nie ma co tutaj pitolić. Nie wiadomo, jak długo nam tu jeszcze zajdzie. O kurde, teraz środę. A ty kurde, bransoleteczka, dobrze, dobrze. Ale mam tych aptek, nie? Bez jaj. Patrzcie, ile mam aptek. Mam 36 aptek. Daj te apteki. Niech będą, bo one szybko się leczą. To gdzie ona jest? No idzie sobie. No idzie, dobra. Otwieraj. Otwieraj to.
To co, wchodzimy?
Pokaż.
Obyś znalazł to, czego szukasz. Są tam wszystkie dane GRE, Aiden.
Co jest?
Oho.
Cholera, nie wiem!
To jest?
Spróbuj znowu.
Nic z tego.
I tylko ja przejdę pewnie.
Jebać, to idę.
Nie czekaj!
Mam dość czekania. Czas na odpowiedzi.
Co tu?
No, no. Zaczynamy.
Uuu. Co?
Weronika, co się dzieje?
Weronika?
Odezwij się, Weronika, jesteś cała?
Chyba włączyliśmy alarm.
Procedura dekontaminacji nie brzmi dobrze.
Dekontaminacja? Popieprzyło cię?
Racja. Chemiczna dekontaminacja zabija.
Jak ją powstrzymać?
Nie wiem.
Co jest? Jak nie wiesz?
Weronika? Weronika!
Ty zdradziła mnie? Szmata głupia?
Weronika?
Nie dam rady.
Zrób coś!
Myślę.
Myśl szybciej!
Blokery! Mam jeden. Musisz znaleźć jakiś dla siebie.
Wiesz, gdzie mam szukać?
Sterownia! Może tam je trzymali. Idź, znajdź sterownię.
Dobra, na czas będzie. Nie robię na czasu questów. Dobra.
Idź na górę! Szybko! Sterownia! Na górze! Rozpoczynanie procedury dekontaminacji. Szybko!
Wiem, kurwa, wiem!
Kurde mać. Czekajcie. Ja pieprzę. Dobra, tu jest wejście. Ja jestem głupi dzban. Ty, ale jak tam wejść? Ej, weź to zrzuć. A zrzucone jest. Kurde, tu czas jest! No ja pieprzę! Dobry był plan na początku.
Kurde!
Temperatura dekontaminacji za 20,
Ja pierdzielę!
18, 17, 16, 15.
Ale jestem dzban!
Znalazłem.
Jaki fart!
Świetnie!
A teraz najlepsze.
Aiden, żyjesz? Aiden?
Ale jaja. Ty potworem będę. Nie no, nie będę. Nie ma powodu być potworem. Weronika. To jest V.
Aiden? Aiden!
A co weszło tutaj?
Wszystko gra?
Tak. Tak, użyłem blokera.
Zuch chłopak. Jesteśmy bezpieczni.
Dobrze wiedzieć.
To co, gotowy?
Żartujesz? Dawaj.
Trzymaj kciuki. Chwila prawdy.
A tu Louis Waltz.
Zepsuty.
Jaja sobie robisz?
Owszem, to stary system. Czekaj, daj mi klucz. Uzyskano dostęp.
Waltz będzie jak nic. Na 100%.
Jest lista pacjentów i personelu. To kogo sprawdzimy pierwszego?
Kurde, pytanie, czy wszystkie będę mógł sprawdzić.
Waltza.
Waltza najpierw sprawdź.
Sprawdzam. Jeden wpis. Testy kliniczne. Środek 1354. Testy zarzucone. Wszyscy pacjenci wypisani z ośrodka.
Sprawdź wszystkie nazwiska.
Pacjent wypisany.
Wszyscy?
Tak.
Cholera. Nic o tym, gdzie ich wysłano? Albo o tym środku, 1354.
Przykro mi, Aiden.
Okej. Aiden.
To sprawdź mnie, Aiden.
Aiden. Jest jeden wpis wśród najmłodszych dzieci. Rok 20. Aiden Caldwell. Tak się nazywasz?
No, na to wychodzi. Co piszą?
Dane zastrzeżone. Jedyny wpis. Ostrzeżenie. Pacjent wykazuje ponadprzeciętną tolerancję na środek. Wykonano większość testów. Wzorowe wyniki. Aiden? Wszystko gra?
Tak, chyba tak. Coś jeszcze?
Nie.
No jestem potworem, więc spoko. No i Mia.
Wpisz Mia.
To twoja siostra?
Tak.
Nic.
Jak nic.
Niemożliwe. Była wtedy ze mną.
Dobra, szukam.
Waltz maczał paluchy pewnie w tym.
Przykro mi, Aiden.
Ja pierdzielę.
Nie ma pacjentki o imieniu Mia.
Kurwa! Niemożliwe!
To jest kurna, jak to jest? Niemożliwe. Replay.
Jest coś jeszcze.
To jeszcze jest.
Środek testowano także na zarażonych w innych obiektach GRE w mieście. Bez efektu. Projekt prowadzono i nadzorowano w X-13. Ostatecznie go zamknięto, tak jak samo X-13.
Coś więcej o tym X-13?
Tutaj? Wątpię. Ale słyszałam o tym. W X-13 był sztab operacji GRE.
A ten środek, wiesz co to jest?
Prowadzono tyle testów i badań klinicznych. Poszukam wyników badań w bazie danych. Coś nie gra.
Jak to?
Jest wzmianka o aktywacji.
Kolejnej procedury?
Patrzę... Sporo danych. Rozpoczęta i wstrzymana 11 lat temu. Wznowiona kilka dni temu. W X10.
Kilka...
Jest mapa. Zaznaczono kilka lokalizacji, w tym obserwatorium.
Co?
Co to znaczy do diabła?
<laughs> Nie mam pojęcia, ale...
Waltz.
Zarażeni? Muszą się gdzieś tu ukrywać!
A, regenaci.
Ach, renegaci.
O.
Musieli nas śledzić.
Nie ma czasu. Szybko, bierz klucz, znajdź bezpieczne miejsce i się ukryj. Ja się nimi zajmę.
Aiden! Nie wiemy, ilu ich jest!
Poradzę sobie.
Aha, będę potworem jak zwykle pewnie, tak? Dobra, chodź tu szmato jedna z drugą. Ja poradzę zaraz wami. A wy co? Z czego szukacie? Dobra, patrzmy tak. Mamy nową broń. Dobra, gdzie oni są? A, oni są tutaj. Tam się ciało wala. Zepsute. Dobra. A czemu asasyna? No asasynie trzeba zrobić. Nie, dobra, trzeba z drugiej strony go wziąć. Trudno, tamten nas zauważy.
Dobra, jesteś dzbanem. No i tyle z tobą. Tyle z tobą, przyjacielu. Najgorszy. Zamknęła się? Ty, dobra, czekaj, bo zaraz mi tutaj... Ja zawsze najgorszy mam teraz myśli, że ona nas zdradzi zaraz, że coś to, że to jest spisek, że przez chwilę współpracuje z nami. Okazuje się, że Waltz szuka też pewnie informacji o Mii, chociaż bardziej ma z nią styczność chyba niż my. Ale zobaczymy. Okej, dobra.
Weronika? Wszystko gra?
Tak, ale mam złe wieści. Te lokalizacje z systemu GRE to chyba są cele. Cele nalotów rakietowych.
Nalotów rakietowych, o czym ty mówisz?
Protokół bezpieczeństwa. Mamy mało czasu. Słuchaj, tutaj masz River End i Garrison. To w Central Loop. Tam mieszkają ludzie, musisz ostrzec Franka.
Dobrze. Zrobię to.
Kurde.
Frank? Frank, wasza okolica jest zaznaczona na jakiejś mapie taktycznej. Każ ludziom uciekać.
Co?
Nie ma czasu na tłumaczenie. Każ wszystkim uciekać, Frank!
Cholera. Dobra, Aiden, robi się.
Kurwa, otwieraj to!
Szmatu, utkaj łeb!
Zaczekaj tu. Spróbuję zaskoczyć ich z góry i ich załatwić. Nie wychylaj się.
Dobra. O, gdzie tu mamy górę? A. Ty no, patrz, jaki łeb. A tu są apteczki znowu? Patrz, ile apteczek jest, to jest miód na moje uszy. Albo na moje rany. Dobra. Tylko dwóch. Debile. I patrzcie teraz, pierwszy raz użyję umiejętności... O, to, o kurde.
O tobie słyszałem! W sumie jestem twoim fanem! Czyżby? Chcesz autograf? Rozerwę się na pół!
Debil. Czemu skaczesz? Ja bym z góry ich chciał tutaj trochę... Bawcie się!
Aiden, jestem uwięziona! Nie podoba mi się to!
Wytrzymaj!
No ale kurde. O kurde. Skoczyłem! Przecież ta gra jest...
No, ta mina się nie aktywuje? O! Aktywuje się. Flaczki! Ja tych rzeczy nie używam, więc teraz używam, no. Czy jest łatwiej, czy nie? No trudno, trzeba użyć, jak jest. Utkaj łeb. Dobra, pogadałeś sobie. O.
Weronika? Chyba mamy spokój, ale musimy ruszać.
Kurde,
Weronika?
coś się pieprzy, co chwilę jej nie ma, kurna. Jak ja tutaj tak samo muszę wejść jak poprzednio? Popieprzyło. Okej, chyba tak, to właśnie tak miałem zrobić.
Weronika? Jesteś tam?
Nie wiem, coś mi tu śmierdzi jak luj. Znajdź Weronikę. Krew? Nie, stopy.
Weronika? Odezwij się!
Musiałam stamtąd wyjść, Aiden. Wybacz. Czułam się tam uwięziona.
Kurde. Tak, lepiej do wentylacji iść.
Dobra, gdzie jesteś?
Jak masz klaustrofobię.
Poszłam w stronę wind, ale...
Weronika? Co się dzieje?
Ktoś tu jest, Aiden. O nie. Nie, nie, nie!
Weronika!
Była tu. To jej radio. Znaleźć ją.
Kurde, wiedziałem, że Waltz będzie. Kurde.
Aiden
Twojego starego dopadnę.
jest tutaj. Niedługo mnie znajdą. Pośpiesz się, Aiden. Proszę.
Weronika? Trzymaj się.
Pyk. Okej. Jest tutaj?
Weronika, powiedz coś! Wytrzymaj, Weronika.
Kurde, tak, ona tak daleko poszła?
Już idę.
Kurde, jak tak daleko poszła? To jest niemożliwe.
Gdzie jest ten klucz? Gdzie jest ten
Śmieciu. No wal się na ryj. Dobrze, Aiden. Ta, wypierdzielaj, debilu. Mutancie zasrany.
Kurwa, Weronika, uciekaj!
Uciekaj. Mam się z nim lać? Uciekaj, uciekaj! To się bić z nim nie mogę! Ja się bić z nim mogę! A on tam na dole jest, to niech wypierdziela. Co jest? To sterowanie coś nieraz, on tak ślizga się, kurde, tą postacią. Tak chciałem w dół skakać, dobrze, nie skakałem.
48 metrów w dół. Ale pewnie zaraz skoczy i będzie za mną, kurde. To takie popieprzone właśnie jest. Zamykaj to. O, nagle jest za mną, nie? O to chodzi. On to wywali. Zamknęła mnie? O nie, okej. Dobra, masz plusa, bo myślałem, że mnie zdradzisz. No to...
Weronika, uciekaj!
O kur... Aha. Czyli jednak konfrontacja na dachu.
Klucz! Dawaj mi go!
On mutantem jest.
Biegnij, zatrzymam go! Po co ci ten klucz, Fiucie? Co zrobiłeś z Mią?
Biedny chłopaczek. Zawiedziesz, Aiden. Daj mi pan klucz.
Coś ty zrobił z moją siostrą?
Dobra, daj jedną broń.
Nie! Zabiję!
Dobra, masz śmieciu. Dobra. Teraz masz tasaczkiem. O ty śmieciu.
Trzeba było nie wracać.
Kurde. Czekajcie. Nie mogę nic się uwiesić. A, okej, połowę HP mu zjechałem, czyli będzie druga faza. Ja też potworem będę. Okej, też będę potworem. Okej, czyli on zobaczy, że ja też mutację przechodzę. I nie wiem, no coś się stanie.
Powinieneś był zdechnąć lata temu.
Przemieniam się. Przemieniam się. Coś się będzie działo. Potwór z potworem. To będzie walka.
Aiden?
Ty uciekaj, bo on tu nas przyjdzie.
Trzymaj się. Będzie dobrze. Tylko wytrzymaj.
O, idzie już.
Aiden.
No.
Spokojnie, Aiden. Spokojnie. Aiden! Nie!
Zostaw ją! Zabiłem ją? Do tego się kuźwa nie spodziewałem, nie? Ja pierdzielę, zabiłem ją! Popieprzone to jest. Techland! Czy to Techland chyba zrobił, nie? No popieprzyło was chyba, nie? Kuźwa.
Weronika? O mój Boże! Nie!
On wszystko to jak normalnie, nie?
Waltz! Coś ty mi zrobił!
Pokazałem ci prawdę.
Co?
Już za późno.
Co jest? Kurde! No ja w szoku jestem.
Aiden! Aiden, gdzie jesteś?
Ja pierdzielę.
Aiden! Aiden!
Popieprzone.
Aiden! Hej! Mam tu sygnał!
Kurde, zabiłem ją.
Szybko! Pod gruzami! Tu jest!
A jestem skażony przy okazji jeszcze. Zarąbiście. A oni co tu robią? Też się skażecie.
Aiden, zostań ze mną.
To skurna, wypierdzielaj Lawan, też zginiesz. No nie, jak ona zginie, to ja już mogę umierać, nie? Bo to... Takie...
Waltz ma klucz, Lawan.
Ale...
Kurwa, ciężki jesteś. Ach, już prawie.
To coś śmiesznego. Ale kurde...
Trzymaj się.
Jak ona chodzi po tych chemikaliach? O co tu chodzi? Nie było leków, nie było więcej leków na to, żeby wytrzymać chemikalia. Nie wiem, masakra.
A, wróciłeś. Dzięki Bogu. Naprawdę musisz przestać to robić. Martwiłam się, a to się często nie zdarza.
Nie zbliżaj się, Lawan.
Wow. Nie liczyłam na kwiaty, ale wyciągnęłam cię spod gruzu i przyniosłam tu na plecach, więc chyba należy mi się chociaż marne dziękuję?
Nic nie rozumiesz, Lawan.
No co?
Ja zabiłem Weronikę.
Co?
Zabiłem ją. I to nie wszystko. Przemieniam się.
Widziałam ciało Weroniki. Przecież rozszarpał je przemieniec. Nie mógłbyś.
To byłem ja. Eksperyment Waltza wtedy w szpitalu. W bazie GRE nie było nic na temat Mii, ale było sporo o tym, co podawał nam Waltz. Na mnie miało największy wpływ.
O.
Waltz powiedział, że Mia nie żyje. Muszę się stąd wydostać. Stanowię zagrożenie dla wszystkich.
A jeśli cię okłamał i Mia żyje?
Jest potworem.
A nawet jeśli nie, nie zabiłeś Weroniki, Aiden. Nie byłeś sobą. Powtarzam, nie byłeś sobą.
No nie byłem, no.
Jeśli przemianę wywołał Waltz, zmusimy go, żeby to naprawił. Jasne?
Nie da się takich rzeczy pewnie odwrócić.
Pomogę ci.
Jak?
Waltz stworzył inhibitory. Na pewno wie, jak odwrócić ich działanie.
Co to?
Chodźmy! Pewnie kolejny budynek runął.
Kurde, całe miasto się Wali. Ja pitole. Po co mu to jest?
O Boże.
Rzeźnik chce dokończyć swoje dzieło sprzed 11 lat.
Skąd te rakiety w ogóle ma?
To Walt. Użył klucza i wtedy się wszystko zaczęło.
O czym ty mówisz?
Dylan nie chciał, żeby Walt dostał klucz GRE. Wiedział, co to znaczy dla miasta. Walt zabrał klucze Weronice i uciekł. Widocznie do czegoś go potrzebuje.
Teraz już widzisz? Musisz go dorwać. Jego i Williamsa. Za wszelką cenę.
Za wszelką cenę.
Lawan nie kontroluję tych przemian. W każdej chwili mogę...
Kiedy coś zacznie się dziać, po prostu idź do lampy UV. Sama ich nie powstrzymam, Aiden.
Okej.
Okej.
Czyli kolejna mechanika, lampy UV.
Załatwię ich.
Teraz mówisz jak Aiden, którego znam. Frank idzie z Juanem i Matem do twierdzy. Chce się spotkać z rzeźnikiem.
Kurde.
Co?
Dole.
Wyjąłeś mi to z ust. Powiedział, że Williams odezwał się do niego po nalocie i chce porozmawiać.
Czy Frank całkiem oszalał?
Dlatego zamierzam ubezpieczać tych kretynów. Idź do Rybiego Oka. Może uda ci się przekonać Franka, że to durny pomysł. A w razie czego będę w pobliżu.
Kurde.
Aiden, nie mów nikomu o Weronice.
Powalone to wszystko, co teraz się dzieje.
Pamiętaj, wiem, że to nie ty to zrobiłeś, ale Jack, stróżowie prawa będą mieli to gdzieś.
Ja wiem, ale...
Nie mogą nam przeszkodzić.
Nic z tego.
Dobra, chyba takiej opcji dialogowej mieć nie będę, nie? No powiem wam tak. Wow! Co się stało teraz? To jestem w szoku, po prostu w takim szoku jestem, że...
O Boże.
Kurde. No Boże.
Frank! Frank? Frank, słyszysz mnie?
Słyszysz? Chyba nie słyszy. A gdzie my teraz jesteśmy? Aha, tu jest to. I w tym budynku jesteśmy. A tu? Gdzie ja... A, rybie oko. A on tu stoi tutaj. Dobra, przeszukamy, wiecie co? Tam, tamten odcineczek jest... Poprzedni był dłuższy odcineczek, bo no musiałem urwać, bo to by miało ponad godzinę. Ten będzie, no, przeciwnie, będzie króciutki, ale dzieje się teraz akcja, pewnie będzie to już końcówka fabuły. No nic! Zostawię was w takim momencie, jakim jesteśmy. Od kolejnego odcinka konfrontacja jeszcze z Williamsem. Franka może jakoś uda się ogarnąć, że tam nie szedł, no ale chyba pójdzie, no bo no będzie chciał tutaj chronić też interesów, żeby ludzie żyli i tak dalej, a on... A te rakiety, zobaczcie! Jeszcze jakby ten budynek runął tutaj. Tych budynków jest od luja tych dużych, nie? No nic, dobra, nie przedłużam. Widzimy się w kolejnym odcineczku z Dying Lighta. Zostaw łapkę w górę i suba, będę bardzo wdzięczny. Dziękuję bardzo od razu z góry. Pa, pa, na razie.